Czas na hardkorowy film. Kochanie! Postanowiłam,
Postanowiliśmy.
Dobrze, postanowiliśmy, że dziś Krzyś używa samoopalacza.
Pierwszy raz w życiu.
Obstawiamy, jak Krzyś będzie wyglądał i czy mu się spodoba, bo będziesz opalony jak po wakacjach.
Ja myślę, że będzie taka różnica? Mam to ściągnąć? Ja tego nie ściągam właściwie. Boicie się to jak ja?
Będziemy używać tego samoopalacza, czyli takiego, który lubię i używam, właściwie teraz mam na sobie. Mam pewien problem, gdzie zakończyć, a może nie kończyć. Ciebie to całego przelecimy.
No i może do wanny.
No! Nie wierzę, w końcu mi się udało ciebie namówić, jestem strasznie ciekawa.
Ja ciekawe, coś stanie z moimi włosami.
Nie, no...
Zafarbią się?
Nie wiem.
Ale to jednak...
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
O, ja pierdzielę. Szyjka do góry? O, ty będziesz jak model. Wiesz, że człowiek od razu jest chudszy.
<laughs> Nie tak chudszy, bardziej mięściaty.
O tak, tak. O, ale ci się klota wyrabia.
Drugi mniej. A to jest mój kolor.
No, to jest twój kolor, bo to jest odcień dobry.
Ale będę wymasowany, to ja bym się mógł położyć, mogłabyś mi tak masować.
Nie, nie, bo będziesz mi pościel. Ale ładny to jest kolor.
No wiem, bo to na mojej skórze.
No tak, tak. Bez dwóch zdań.
Przecież to nie zasługa samoopalacza, tylko ma.
Trwa, trwa.
Maluję gęsiej.
Ty, ale ty naprawdę dobrze w tym wyglądasz. Ty jesteś sexy, jak jesteś opalony, a teraz jesteś cały opalony.
O, ale mówię, że to zimne.
O Jezu! Z drugiej strony wezmę, pokażę to, bo to jest w ogóle fenomen. Jaki ty jesteś bladzioch, jak ja.
No to ja się nie opalam tam, bo ja chodzę w koszulkach.
No ja wiem, wiem.
Będę pachniał samoopalaczem. Ja tak nie lubię tego zapachu. Najbardziej to nie lubię zapachu takiego samoopalacza, jak czasami takie masz, które czuć, że się skóra pali.
Utlenia jak już.
Tylko nie zrób mi plam. Ja wiem, co to są plamy. Tu widzę plamy.
Nie do słońca.
Słońca.
A po horyzontu kres. Tak mi zagnij?
Ty jak ja mam... To już mi to zrobiłaś takie?
Co?
Miał ręce jak ty. Tu, patrzcie, tu nie mam.
No.
Weź mi tu zrób. Będę wyglądał głupio, jakby końcówków nie miał. Pomiędzy palcami mi zrób.
No wiem, po kolei.
A ja widzę, gdzie nie ma. Jak już mam mieć, to już miejmy wszędzie. A nie, że będę wyglądał.
Spróbuj przestać teraz.
Mi jest łatwiej, jak sama sobie to robię.
Tu mam zagięcie. Tu, tu, tu. Jeśli to się nie można... Marszczyć się nie można. Jak się zgiąłem, to miałem tutaj takiego ślada.
Aj, no nie przesadzaj.
Czy ty to trzymasz w lodówce? No tak, no pępek mi zrób, żebym nie miał takiego białego. Pokaż, że jestem uczulony.
To może na mnie masz uczulenie, może to trzeba.
Może to to jest.
Świeżo nasmarowana.
Może jestem uczulony na to. I ty się do mnie przytulasz, ja to mam uczulenie.
Patrz się, chodź tu.
No tutaj widać to odcięcie.
Tak, tak. Pokaż. Tak zrobimy. <laughs> Tu jest co smarować.
Czemu to jest takie zimne?
Ale patrz, wszyscy ci, którzy chodzą na te zawody kulturystyki, oni zawsze są wysmarowani.
To mają, pewnie też tak skaczą w szatni. A, zimne, zimne. I nie mogę zginać, bo wiem, że mi się robią zagięcia.
Do wchłonięcia. Potem już nie robią się zagięcia.
Kiedy to mogę zmyć?
Wieczorem.
Dopiero?
No to co, już byś chciał? Przecież to musi być co najmniej godzinę.
No. No nie wiem, do jakiego stopnia chcemy się opalić.
Mulat. Jakbyś z Turcji wrócił.
Już po co jechać?
No.
Zero zacieków.
Tego jeszcze nie grali, nie?
Okej.
I głowa. O mały włos. 24.11 premiera naszego e-booka. Zapisz tą datę, aby nie przeoczyć najlepszych przepisów na airfryer. Twarz?
Masz co?
No twarz, no całą twarz.
A to jest do twarzy? Ty można twarz?
Ja twarz robię tym. Będziesz trochę brudny na początku, ale...
Ale kiedy na...
Dobra, lecimy!
Kiedy na początku? Kiedy jest początek? Ale ty wiesz, że ty jesteś moją żoną i będziesz ze mną chodzić wszędzie?
Wszędzie. O ty.
Za dużo, co? Za mocno, za grubo?
Dobrze, że mamy sezon na czapki.
No, to nie był dobry pomysł. Ja tak czułem. To się źle skończy.
Nie, bo ty jesteś świeżo po goleniu.
No właśnie.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
A ty jak robisz mi, to nie masz hamulców.
Teraz buzia do góry.
O nie, no kas. Przecież to nie jest do twarzy. Jak ja pojadę po mikro? Ja nie wysiądę z auta.
Ale co ty? Jeszcze się nie widziałeś. Nie martw się, bo będziesz miał jak faktycznie na wakacjach w Turcji.
To nie był dobry pomysł.
Świetnie wyglądasz, tobie pasuje odcień opalenizny. Ty jesteś stworzony, by być opalony.
Mi się wydaje, że mnie tu nie widać na tle tego czarnego lustra.
Aż bym cię schrupała.
No jestem pomarańczowy trochę. To tak miało wyglądać?
Przecież dobrze wyglądasz. Tak wyglądasz, jak się opalisz latem. Pod nosem ci zrobię, tak. Zrób tak. O, właśnie tak.
W słońcu też tak mówię. Pod nosem poproszę.
No trochę przesadzi.
Nie no, ja w ogóle nie jestem negatywnie nastawiony do tego pomysłu. No w ogóle.
Zawsze jak nagrywam testy samoopalaczy, to pokazuję wam nogi w dół. Jedna przed, druga po. Może nie zawsze, ale często. I teraz pokażę wam to na Krzysiu. Ja się spociłam, jestem spocona. Bez jaj. Ale różnica. Który mąż pozwala żonie na takie rzeczy?
Starszy z tego?
Ja mam jeszcze jedną butelkę z zanadrzu. Ja się przygotowałam.
Będziemy mieli ten sam kolor skóry.
Yeah, besties. La, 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 la. No łydeczki to ty masz, ci powiem. On taki nie zostaje do końca, to nie masz 1 do 1, bo jak go zmyjesz, to on się spłucze, nie?
Marta zrobiła ze mnie murzyna. Murzyna. A.
Nie.
Marta zrobiła ze mnie wungiel. Kiedyś to można było powiedzieć wszystko.
Tak.
Teraz nie można powiedzieć nic. A jak się nawet chce powiedzieć coś pozytywnego, to tak jest dużo negatywnych ludzi, że i tak cię zagłuszą.
Jak ty się dobrze prezentujesz w ciemnym. Jakie ty masz białe białka, nie?
Ha, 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 ha. Tak wygląda samoopalacz. W ręce. Nie widać.
W kamerze to widać trochę inaczej. Jesteś taki opalony, ale moje pytanie brzmi, czy ci się podoba?
No jest okej. Ale nie mam, że wow.
Nie, że robiłbyś to cały czas.
Nie.
A to inaczej się zapytam, bo wyceluję w to, co mój mąż potrzebuje. Jakbyśmy jechali na przykład na wakacje, to nogi ci mam posmarować?
To by było nawet spoko, powiem ci. Bo w tym momencie miałbym nogi jakby w kolorze całego ciała i to by było miłe.
No. Czyli znalazłam alternatywę. Lecimy z podsumowaniem, zaraz wam pokażę, jak wygląda Krzyś i zobaczymy też jego reakcję. Idzie mój opalony mężczyzna.
Hello. Muszę się rozebrać tak ze mną.
Dzisiaj też masz krótki rękawek, nie? Czarny?
Tak.
No jesteś opalony, ale byłam bardzo ciekawa, myślałam, że będzie to jakoś tak bardziej mnie dziwić.
Dziwić?
A tymczasem po prostu... No powiem ci, że jestem
A jak tam łokcie? Spoko?
spoko. Powiem ci, że spoko, bo ty masz zawsze ciemniejsze łokcie i tego w ogóle tutaj nie znać. No ale ręce masz bardzo, bardzo ciemne, patrzcie. <laughs>
Wróciłem z Bahamów.
Z Bahamów. No podsumowaliśmy, że to spoko jest, bo Krzysiowi na przykład w ogóle nie opalają się nogi i stwierdził, że nogi spoko, nie?
No tak, na jakieś wakacje, żeby nogi sobie opalić, żeby nie wyglądało to tak dziwnie w krótkich spodenkach.
Tak, że tylko odcięte rękawki i nogi, no to jest bardzo spoko. Wydaje mi się, że niepotrzebna jest tylko twarz, bo twarz ci bardzo mocno chwyciło.
Co za mocno?
<laughs> Nie.
Wyglądam dziwnie? Powiedzcie, że wyglądam dziwnie? Czy widać mi tylko białka?
Nie.
No, oczy ci się bardziej pokazały, to na pewno. Natomiast tutaj szyja, no fajnie to wygląda. Tak powiem wam, że podoba mi się mój męż opalony. Ty zawsze wyglądasz fajnie opalony. Nie, no jest...
I nie schodzi.
<laughs> Jest git, uważam.
Już nie śmierdzę.
Na pewno jestem przekonana, że w życiu Warszawy nie robiłbyś tego.
Sam sobie?
No.
W życiu.
W życiu.
Nie. Nawet bym na to nie wpadł. Nawet nie wiedziałbym, że to istnieje.
Ale przynajmniej wiesz, co ja robię.
No tak, poznałem tą część Marty.
I pachniesz jak ja. <laughs> Trochę samoopalaczem, a trochę moim mężem. No, to koniecznie dajcie znać, czy wasi faceci zgodziliby się, żeby wymalować ich samoopalaczem. Bo jestem bardzo ciekawa.
A jak tak, to podeślijcie zdjęcia. <laughs>
O, dobra, do zobaczenia, bye!